Dzień dobry. W kolejnym odcinku cyklu Tanecznym krokiem według projektu Kulturalnie zostań w domu. Nazywam się Anna Knefel-Poniedzielska i zapraszam na kolejny odcinek salsy. Dzisiaj poznamy kolejne kroki. To jest rozszerzony odcinek pierwszego. Także zapraszam serdecznie. Zaczynamy standardowo od izolacji każdego stawu po kolei, później rozgrzewki, kroków, które zmodyfikujemy, rozszerzymy i później oczywiście zakończenia tak zwanego cooldownu. Zapraszam serdecznie z muzyką. Stajemy w pozycji, mocny brzuch, pamiętamy, kolana na zewnątrz.
Take me, feel me, right now. Slower, faster. Don't stop. One, two, three, four. Yeah.
Po izolacji przechodzimy do rozgrzewki. Razem z muzyką, pamiętamy, mocny brzuch, ugięte kolana, rozgrzewka. Zaczynamy z muzyką.
Common love isn't for us. We created something phenomenal. Don't you agree? Don't you agree? You got me feeling diamond rich. Nothing on this planet compares to it. Don't you agree? Don't you agree? Who needs to go to sleep when I got you next to me? All night, I ride with you. I know you got my back, and you know I got you. So come on, come on, come on. Let's get physical. Lights out, follow the noise. Baby, keep on dancing like you ain't got a choice. So come on, come on, come on. Let's get physical. Adrenaline keeps on rushing in. Love the simulation we're dreaming in. Don't you agree? Don't you agree? I don't wanna live another life, 'cause this one's pretty nice. Living it up. Who needs to go to sleep when I got you next to me? All night, I ride with you. I know you got my back, and you know I got you. So come on, come on, come on. Let's get physical. Lights out, follow the noise. Baby, keep on dancing like you ain't got a choice. So come on, come on, come on. Let's get physical. Hold up, just a little tighter. Come on, hold up. Tell me if you're ready. Come on. Baby, keep on dancing. Let's get physical. Hold up, just a little tighter. Come on, hold up. Tell me if you're ready. Come on. Baby, keep on dancing. Let's get physical. All night, I ride with you. I know you got my back, and you know I got you. So come on, come on, come on. Let's get physical. Lights out, follow the noise. Baby, keep on dancing like you ain't got a choice. So come on, come on, come on. Let's get physical. Let's get physical. Physical. Let's
I po rozgrzewce przechodzimy do kroków salsy, które poznaliście w poprzednim odcinku w cyklu Tanecznym krokiem, czyli salsa kubańska, przypomnę, od kroków podstawowych. Krok podstawowy, wasza prawa noga do boku. Raz, dwa, trzy i cztery. Na i pamiętamy, podnosimy leciutko nogę nad podłogą. Raz i dwa i trzy i cztery. Raz i dwa i trzy i cztery. Krok podstawowy salsy poznaliście, także zachęcam do oglądania poprzedniego cyklu. Przypomnę, w ramach przypomnienia krok podstawowy salsy kubańskiej przód, prawa noga przód, razem lewa tył, razem prawa przód, lewa tył. Raz i dwa i trzy i cztery, raz i dwa i trzy i cztery. Pamiętamy również o ugiętych kolanach, cały czas luźnych biodrach. Przypomnę salsę kubańską tył, odwracamy się, prawa noga raz i dwa i trzy i cztery, raz i dwa i trzy i cztery. Zachęcam do pierwszej części utworu z muzyką. Zapraszam.
Si tú me besas, no prometo devolverte tu boca. Bésame sin miedo, vuélvete loca. Quiero ser el ministerio que gobierne tu misterio y que descubra fórmulas para besarte sin parar. Si yo te beso, júrame no devolverme la mía. Júrame besarme con alevosía. Sé la cómplice de este secuestro, si no lo buscas no encuentro, juro no sé qué pueda pasar. Bésame despacio y no se te ocurra dejar libre ningún beso ni ningún espacio. Con ese cuerpazo, dame el privilegio de viajar hacia el espacio. Dale la bienvenida a mis manos, juro no recorrerte en vano. Estoy deseando que en esta ciudad se vaya la luz y la enciendas.
Krok podstawowy znacie, musimy troszeczkę kroków dodać do tego. Również to, czego się uczyliście w rozgrzewce, czyli tak zwany body roll. Generalnie cały czas pracuję na ugiętych kolanach. Idziemy z barków lekko do przodu, wypychamy klatkę piersiową, chowamy brzuch, wypychamy biodra. Wszystko idzie na cztery, powolutku uczymy się. Raz, Dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. To jest tak zwany body roll, który troszeczkę będzie szybszy w tym utworze, ale spokojnie, proszę się nie martwcie. W kolejnych mm, odcinkach również będziemy to powtarzali, ten krok, także damy radę nauczyć się go na spokojnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Klatka do przodu, do przodu, chowamy brzuch, biodra lekko do tyłu. Pamiętamy cały czas ugięte kolana. Nigdy tego kroku body roll nie robimy na prostych nogach. Także proszę o tym pamiętać. Ten krok, który poznaliśmy. Kolejny krok, który będzie w tym utworze, wasza prawa noga. Przód, tył, lewa, trzy, cztery. Prawa, trzy, cztery. I jedziemy. Raz i dwa i trzy i cztery. Raz i dwa i trzy i cztery. Powoli. Raz i dwa i trzy. Postaw cztery tył. Prawa dotknij, lewą odstaw, prawą do tyłu. Raz i dwa i trzy i cztery. Raz i dwa i trzy i cztery. Ok, całość z muzyką, ponieważ już wszystkie kroki znacie w tym utworze. Oprócz jednego, który jest bardzo prosty i myślę, że nie trzeba go tłumaczyć, także zapraszam z muzyką całość.
Si tú me besas, no prometo devolverte tu boca. Bésame sin miedo, vuélvete loca. Quiero ser el ministerio que gobierne tu misterio y que descubra fórmulas para besarte sin parar. Si yo te beso, júrame no devolverme la mía. Júrame besarme con alevosía. Sé la cómplice de este secuestro, si no lo buscas lo encuentro. Juro no sé qué pueda pasar. Bésame despacio y no se te ocurra dejar libre ningún beso ni ningún espacio. Con ese cuerpazo, dame el privilegio de viajar hacia el espacio. Dale la bienvenida a mis manos, juro no recorrerte en vano. Estoy deseando que en esta ciudad se vaya la luz y la enciendas tú. Rózame la vida y no tengas miedo de morder la fruta prohibida. Cierra las salidas, voy a darte un beso que juro no se te olvida. Dale la bienvenida a mis labios, los tuyos tienen pinta de sabio. Dibujo un muñequito que se parezca a mí en tu calendario.
Bésame espectacular, bésame hasta ahora, bésame sensacional, hasta que se vayan las horas. Haré que el mundo se te olvide, en torno a nosotros gire, tu boca la mía elige, después no digas que no te lo dije.
Bésame espectacular, bésame hasta ahora, bésame sensacional, hasta que se vayan las horas.
Bésame, haré que el mundo se te olvide, en torno a nosotros gire, tu boca la mía elige, después no digas que no te lo dije. Dueña de tu boca y tu maestría al besar me afoca. Se está rompiendo el hielo, en realidad mi meta es llegar al cielo. Me vuelas al cielo, me mueves el suelo. Y yo esperando después de ese festival de besos, tal vez me digas te quiero. Bésame espectacular, bésame hasta ahora, bésame sensacional, hasta que se vayan las horas. Haré que el mundo se te olvide, que en torno a nosotros gire, tu boca la mía elige, después no digas que no te lo dije.
Bésame espectacular, bésame hasta ahora, bésame sensacional, hasta que se vayan las horas.
Bésame, haré que el mundo se te olvide, que en torno a nosotros gire, tu boca la mía elige, después no digas que no te lo dije.
Bésame espectacular, bésame hasta ahora, bésame sensacional, hasta que se vayan las horas.
Bésame con esa boca y esos labios que provocan. Quiero que me beses tanto hasta que te vuelvas loca.
Bésame espectacular, bésame hasta ahora, bésame sensacional, hasta que se vayan las horas.
Bésame, haré que el mundo se te olvide, que en torno a nosotros gire. No digas que no te lo dije, tu boca la mía elige. Bésame espectacular, bésame hazlo ahora, bésame sensacional, hasta que se vayan las horas.
Poznaliście cały utwór. Zapraszam serdecznie do rozciągania, wyciszenia, czyli tak zwanego cool down z muzyką.
Hey, this one's for Gabby.
Ooh, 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 somewhere over the rainbow, way up high, and the dreams that you dream of once in a lullaby. I, oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, and the dreams that you dream of, dreams really do come true. Ooh, someday you wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me, where trouble melts like lemon drops, high above the chimney top. That's where you find me, oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, and the dreams that you dare to, oh why, oh why can't I? I, well, I see trees of green and red roses too. I watch them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Well, I see skies of blue and I see clouds of white and the brightness of day. I like the dark and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people passing by. I see friends shaking And singing, how do you do? They really think I, I love you. I hear babies cry and I watch them grow. They'll learn much more than we'll know, and I think to myself, what a wonderful world. World. Someday I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me, where trouble melts like a lemon drops, high above the chimney top. That's where you find me, oh, somewhere over the rainbow, way up high. The dreams that you dare to, why, oh, why can't I? I, ooh, ooh, ooh.
Bardzo dziękuję za kolejny odcinek cyklu Tanecznym Krokiem. Nazywam się Anna Knefel-Poniedzielska. Prowadzę w Lubartowskim Ośrodku Kultury we wtorek zajęcia o piętnastej czterdzieści. Zachęcam do dalszej nauki. Do zobaczenia.